Waleczny, żegnam cię też. Tutaj nie ma frajerów. Jedynym frajerem może być tylko Tadek Waleczny, więc za to, że wpierdalasz się w nie swoje sprawy, przypominam ci, Tadek Waleczny, frajerze, że ty mi wpłacałeś po 700-800 złotych. A ja tych pieniędzy, jak dobrze wiecie, nie wziąłem, przekazałem je dziecku pod Centrum Zdrowia Dziecka, więc słuchaj, frajerze, dołączasz do grupy Zielonego. Tak, tacy właśnie frajerzy są. Jak frajerze wpłacałeś, to było dobrze, tak? A teraz kogoś wyzywasz od frajerów. Jesteście wszyscy pojebani, no.
Piesek wykrywacz. 5 złotych. Sam wszedłeś w internet, dziadu, a teraz narzekasz, że masz stokerów jak Piotr Sikora. Weź ty się puknij w łeb i idź do roboty, stary buraku z Bliżyna.
Ale ja nie muszę iść do roboty, słuchaj, zobacz, zarobiłem 900 zł. To po co ja mam iść do roboty?